Witam serdecznie, ja jestem Zenek, a to jest oczywiście Might and Magic Duel of Champions. E, trochę zaniedbywałem, powiedzmy, e, tą swoją playlistę topowych talii, więc postanowiłem coś nagrać. E, postanowiłem odświeżyć Cyryla, który jest chyba jedną z... Cyryla oczywiście na trona Haribana. E, jest to chyba jedna z najlepszych talii w obecnej mecie. E, troszkę ją zmieniłem, większość ludzi mi podpowiadała, żebym wrzucił piekielne impy, sporo osób mi pisało. Ja szczerze mówiąc nie jestem do nich przekonany, to jest stwór magii ognia, ale ten wybuch ognia jeden mnie troszkę martwi i denerwuje, szczerze mówiąc. E, no wiadomo, on się kombi z sumiejką Cyryla, można go zagrać za jeden e, i troszkę do, znaczy dość mocno przeraszować, ale ten wybuch jest trochę mnie, znaczy po prostu mnie denerwuje czasami. E, zamiast tego grałem wysiadującą rodzicielkę, e, która jest wolniejsza, bo nie należy do żadnej szkoły magii, ale, ale przynajmniej nie wybucha, jeszcze przynajmniej wypada z niej e, żeton. No ale dobra, spróbujemy zagrać z piekielnymi impami. E, cztery sztuki. Ale może od początku, jak ta talia wygląda. To jest pięć dwa zero w standardzie pięćdziesiąt dziewięć kart, cztery razy ścieżka przodków, dwa razy wielkie łowy, dwa razy powstanie mówcy ze światów, czterdzieści sześć stworów, czyli praktycznie same stwory, zero zaklęć, ani łutów szczęścia, cztery razy ciężarna rodzicielka, cztery razy piekielny imp, cztery razy czyhający w mroku, cztery razy dręczyciel, cztery razy fanatyczka mrocznego płomienia, cztery razy mroczny lilim, cztery razy rodzicielka cienia, Hasafach raz, cztery razy oprawca, cztery razy płonący sukub, cztery razy czarodziejka chaosu, cztery razy Lilim z otchłani, raz Hikium, zero zaklęć, zero łutów, cztery budynki to są oczywiście trony Aribana. No talia bardzo szybka, bardzo agresywna, bardzo silna, ee, powiedzmy w początkowej fazie gry. Później może dostać lekkiej zadyszki, jeżeli braknie nam kart. No mamy dwa razy wielkie łowy, żeby coś tam dobrać, e, plus powstanie mówcy ze światów na jakieś zamarznięte fale, na jakieś e, kurcze talie, które próbują coś podnieść z cmentarza. No i cztery razy, cztery razy ścieżkę przodków, która zabrania e, w early, powiedzmy, czy też no, podczas rozgrywki przeciwnikowi zabrania używać jakieś kurcze A O E typu gejzery, meteory, ewentualnie pożeracze dusz i tym podobne rzeczy, jakieś portale miejskie, inne, inne zaklęcia, które trzeba targetować, czy też inne umiejętności, jakieś finty, czy coś, coś w tym stylu. Hmm, Okej. To widzimy się za moment, będziemy tym sobie e, pykać. Ja tą talią e, praktycznie ciągle wbijałem, e, tak naprawdę, czy też grałem jakieś gry rankingowe, tak naprawdę to jest mega, mega dobra talia pod granie gier rankingowych, więc jeżeli bym chciał na przykład wbić mistrza dwa, to na pewno grałbym pewnie tym Cyrylem, ewentualnie może matką e, Namtaru. No nic, to lecimy z tym koksem. No to turlamy się.
Może tak, no w końcu, tak poza tym to ten, w końcu no, odrobiłem ten hajs, który wydałem e, na, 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 na jakieś tam unboxingi e, świąteczne. E, znowu mam sześć baniek i tak się zastanawiam, czy znowu nie nagrać jakiegoś unboxingu, tylko pytanie, kiedy mi dobierze przeciwnika. Ja mam zawsze takiego pecha, że normalnie mi dobiera szybko przeciwników, a jak coś nagrywam, to piekielnie długo muszę czekać. No nic, to widzimy się za moment po prostu. O, jest zresztą, dobra. Już chciałem to wyłączyć, to nagrywanie. Zobaczymy, kogo mi tam zapoda. Grałem dzisiaj chyba na tego kolesia, on gra staki na serii. Eee, Okej, co mamy tutaj za rozdanko? Jakby to wymienił, bo to wygląda trochę tak dziwacznie. Chociaż jest tron, są jakieś trójki. Nie wiem, wymieniać to czy nie wymieniać? Cholera wie. A może zostawię. Dobra, no oczywiście są staki. No zostawiłem to ze względu na ten tron i te staki. Eee, no to może być dobre kombo, powiedzmy to w cudzysłowie. Można będzie zmasakrować mu trochę te staki e, tym wybuchem. To teraz, teraz, teraz może tak. Zagramy sobie tego obywatela. No powiedzmy, że tutaj. Tutaj zrobimy miejsce dla płonącego. Tutaj zagramy oprawcę, czy też dręczyciela. W tym miejscu. Później tronik. Ewentualnie zobaczymy, ile on tych staków zbiera. Okej, no szału nie ma. Dorzucił kolejnego kościotrupa. Za jeden. Pytanie, czy ma jeszcze jednego? Żołnierz jadu. No, okidoki. Trochę mnie to martwi, szczerze mówiąc. Chociaż w sumie tego dręczyciela mogę zagrać też tutaj. I też będzie spoko. On gra, pamiętam, to jest taki miks staków z zaklęciami, więc on chyba gejzery gra i pożeracze, tak mi się wydaje. Dobra, koleś, jakbyś w tym stuleciu skończył tą turę, to ja bym się nie obraził. Naprawdę. No i lecimy. Okej, ścieżka przodków jest. Robi swoje. Teraz można będzie tron zapodać i, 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 i poszaleć. Chyba że koleś, no nie, no do pożeracza jeszcze potrzebuje jednej tury. No i zobaczymy, co on pójdzie. Jeżeli nie pójdzie w magię, to będzie całkiem fajnie. To wtedy będę raczej w stu procentach chętny zagrać ten tron. No bo jeżeli pójdzie w magię, no to to w następnej mogę dostać na klatę pożeracza, a to już nie będzie fajne. Okej, no jakieś żetony, panie, tylko jak ty chcesz je zagrać? Tak i tak, to bardzo mnie to cieszy. <laughs> O, super partia. Tylko co ty tam wybierzesz? Siłę, przeznaczenie, magię.
Magia. Aż. No i teraz nie wiem, co tu grać. Mam cztery surowce, w sumie dwóch oprawców mogę zagrać. To też jest fajna opcja. Ewentualnie mrocznego Lailima. <laughs> Może tak, może oleję ten tron. I zrobimy tak. Hmm, Lilima może? Chociaż tych dwóch z tym wybuchem to jest fajna zabawa nawet, ale może Lilim, dobra. Okej, tutaj zagrałem, bo tutaj nie ma liczników trucizny. Tutaj nie chciałem zagrywać e, tak naprzeciw tego żołnierza jadu, bo bym mnie tutaj trochę tymi licznikami e, poobijał. Zobaczymy, jak sobie radzi takie agro na agro, bo te staki też jest, te staki są też dość szybką talią. Dość agresywną taką, więc no zobaczymy. No ma trzy, więc może mi tu jakiś gejzer zafundować, to nie będzie fajna sprawa. No jeśli ma. Jak ma, to po grze może być nawet dla mnie. Bo mi to wszystko zabija. Ale jak nie ma, no to ma problem wtedy. To dość spory. A chyba nie ma tego gejzera, bo nie wiem, tak się zastanawia i przymierza, jak powiedzmy. No nieważne. <laughs> Pożeracz, okej. No dobra, co on mi tu zabije? Linima. Trzy, no... Trochę słabo i tak wyszło. Chyba ten tron był nawet lepszy. Szczerze mówiąc, chociaż i tak miał pożeracza, więc zabiłby mi pewnie tego oprawcę. No i tyle w temacie. Hmm, to co, tron? Tron i tu coś takiego, coś takiego. No dobra, dodamy sobie piąchę i następna tura. Tylko no, problem jest taki, że mogę zginąć chyba i tak w tej turze. Nie wiem, ile on staków będzie w stanie zrobić. Ma pięć, sześć damage'u. Więc to jest bardzo możliwe, że mogę zginąć w tej turze. No i kolejny pożeracz. Tutaj, no dobra, to przynajmniej chyba, chyba staków nie będzie zwiększał przynajmniej. Nie wiem, dwa pożeracze. Okej, no to teraz jest większa szansa na to, że wygrzebie w końcu gdzieś jakiś gejzer. Eee, <laughs> zobaczymy, co zrobi. Bierze kartę, surowiec. Co on tu rozkminia? Boże, on jest taki szybki po prostu.
Okej. Staki. Tutaj. Onki donki. No, no wiem, czy to było takie dobre, zostałbym na jednym hapsie, a tak teraz... Hmm, co ja mogę zagrać? Na pewno odpalimy umiejkę. Na co mnie to stać? Na tego, tego i tego. Ewentualnie na tego. To tak. To sobie zabijemy. To sobie zagramy tutaj. Że jak wyłapię z jakiegoś cholernego gejzera. Ale zrąbałem, bo chyba tak. Tego powinien zagrać tu. Na odwrót. Ten tu. Ten tu. No i dobra. Trochę zrąbałem. Tutaj powinien być oprawca, a ten dręczyciel tu powinien być chyba. Chociaż to ten ma przynajmniej więcej H P, no dobra. To może przeżyje. Zobaczymy, co on ma za kartę. No ale nie no, szybki to on jest. No, come on, panie, lecisz, Jezus Maria. Ile można czekać? Czy on ma gejzery jakieś? I mi tutaj dźwięknie? Pustelnik z Mrocznej Kniei w tym deku? A to nie ogarniam. Trochę, trochę jakaś kombinacja ciekawa. Daję mu tą infekcję dwa, no ale w sumie po co mu ta infekcja dwa? Na stakach? Czy to jest aż tak potrzebne? Żebym wolał grać coś, co no chyba, że koleś kart nie ma, no to może gra coś takiego. Okej, no tutaj mu to nic nie daje, zero surowców mu zostało. No troszkę może przegrać jeszcze przez to tak naprawdę. W sumie nawet dobrze zagrałem do tego oprawcy, bo on przeżyje, a jakbym zagrał dręczyciela, to by nie przeżył. Jezu, ale ten kolo po prostu rozkminia kosmicznie. No to nie było najlepsze, biorąc pod uwagę, że mam tutaj tron. No naprawdę, to nie było dobre. A co ja mogę zagrać? No odpalimy sobie umiejkę. Za czwóreczkę zagramy tą panią. Tą panią tutaj też. No i tak, dźwiękniemy sobie tu.
No masakracja dosłownie. No gorzej jeśli koleś, no chociaż jest tu ścieżka przodków, on ma trzy ataku, no trzy H P versus dziewięć. Nie wiem, czy tutaj nie powinienem zaatakować tym tronem, no ale dobra. Przynajmniej wszystko mu wyparowało. Tu jest zakaz targetowania, więc jeśli ma jakieś pożeracza, to nie poszaleje i tak. Gejzera tutaj też nie odpali, no raczej to wygrałem. Kość do kości, no to też niewiele mu daje. Chyba że zwiększy to jest takie o jeden, a i tak mu walnę tutaj znowu tym kurczę obszarowym wybuchem. To jest dwa, no ale... No ale zawsze ten, jeszcze... Jeszcze jakbym dostał tron i na nią zagrał tron, to by było już po grze w ogóle. Jakbym teraz dostał czwarty, to czy drugi tron. Nie wiem, co on rozkminia, on boi się atakować. Dwa surowce mu zostały. No, nie wiem, co tu rozkminia. Jesteś świcior, no to jedziesz, panie, no come on. Dobra, tu zadasz dwa, cztery. Licznik, licznik. Trzy. No serio, zabił ją? Oh my god. Tego nie przewidziałem. Tylko słabą. Okej, tutaj coś takiego wypadnie. To jest sześć. Czy ja to mogę wygrać? Z tym sukubiorem ona ma cztery, to jest ten... Mogę to wygrać. To jest siedem. Tydzień starszych ras jest G G. To są demony wszystko. To jest lethal, panie. W takim wypadku. No i tyle. Okej, uuu, jaki rewers kosmiczny. Właśnie tak się zastanawiam, czy nie kupić sobie rewersów. Rewersy, rewersy. Dostosuj wygląd. <laughs> Ile te cudaki kosztują złote? pięćset C D na stałe. Nie, no zastanowię się. Dobra, nie będę tu rozkminiał. Teraz czy chcę kupić rewersy, czy nie. Eee, chociaż w sumie mógłbym sobie dostosować wygląd. Zapodać sobie coś takiego. No i gramy. Kolejny pojedynek. Mam nadzieję, że bierze szybko przeciwnika.
Zaraz, jakie tam mam jeszcze daily questy? Zapamiętaj moje imię. No pięknie, wszystko pod kurczę blade Cyryla. piętnaście razy użyj umiejętności bohatera. Ekstra. No tak się tą talią gra zazwyczaj. Nią się wygrywa na stek. No chyba, że się ma od samego od samego początku po prostu przewagę. O, dwa razy czyhający. To jest dobre rozdanie. To jest dobre rozdanie. Zobaczymy, co to Charity. O, Charity, jaki ma rewersik świątyni. Okej, tak. Hmm, to jest chyba jakaś talia na odwecie. Mi się wydaje. Można by to podpalić umiejkę i sobie zdesantować dwie karty tak naprawdę. Coś takiego i let's go. Zobaczymy, co on tutaj gra. Czy on to gra roje insektów? No na pewno jest talia na odwecie, bo to Charity, jeszcze ten ziomek, wilczy wartownik, to na stówę to musi być odwet. Mi się wydaje. No ja szczerze mówiąc wolę Morgana na odwecie. No ale zobaczymy, co Charity pokaże. Trzy piąchy są, teraz potrzebuję drugiej butli, płonący sukub, zobaczymy, gdzie go zagram. Może tutaj. Dziadka Mroza porobię. A może to nie odwet? Teraz już nie ogarniam, co za talia, skoro koleś gra tego skarbnika. Okej, dwa trony, to już jest w ogóle niezła jazda. Robimy tak. Robimy tak. Tutaj te dwa damage mogę sobie przytankować. To tam wielka krzywda mi się nie dzieje, a i tak zagram Trona Ribana w następnej turze chyba na Sukuba. I gdzieś tutaj będę bombardował, o, więc będzie zabawnie. Eee, no, koleżka w magię idzie dopiero teraz. Pewnie roje insektów gra, no normalka. No takiej talii. Nie, no to jest jakiś odwet, ale... Ale to nie ogarniam czemu, czemu gra skarbnika, szczerze mówiąc. To może to jest po prostu taki nie, nie, niekompletny deck, no cholera wie. Dobra. No tak. Tronik. Zrobimy coś takiego. A, ja tu będę dostawał cztery na facjatę. O Boże, źle to stargetowałem.
Ten ma dwa odwetu. No nic, zobaczymy, czy mi teraz zapodaruje. Bardzo możliwe. No dobra, ale jest, kurczę blade, Tron. Walnie rojem. No w sumie to też sporo straci. Nie opłaca mu się tak naprawdę roju używać teraz. Zabiję jednego stwora, a sam straci więcej. Okej, ile ma cztery odwetu, to zabiję ją pewnie. No to jednak jakiś tam dekor dobry ma, parę, parę epików ma. No kto wie, może mnie jeszcze tym rozwali, bo to w sumie odwet jest dobrą kontrą na Cyryla. Widziałem gdzieś tam sporo komentarzy, że, no, że te talie na odwecie potrafią kontrować takie proste agrodeki. No i to jest, to może być tego najlepszy przykład. No najgorsze, że mi rozwali tutaj kurczę stwora w tym. Tak, zagramy sobie coś takiego. I zagramy sobie jak? Zagramy sobie tak, tylko że on ma siedem, tu ma pięć. Okej, no to jedyna szansa w tym kurczę blade, w tym tronie. Zobaczymy, co on zrobi. No, no roju insektów chyba nie użyję, bo to zbyt dużo by go kosztowało. Najgorsze jest to, że tutaj ma siedem, no to praktycznie ginę. Znowu będzie pojedynek na styk. Nie wiem, może ja go tutaj powinienem zagrać? W sumie to chyba powinienem tego dręczyciela tutaj zagrać. No ale zobaczymy zresztą. No, w sumie to mam tron cztery. No dobra, zobaczymy, co on tutaj zrobi. cztery i tutaj co, też cztery? No jednak ucieka. Jednak blokuje w sumie, okej. Okay. A, pięć, morda jeża. Żeby on przeżył i tron, dwa trony w Aribana w następnej turze, to byłoby po zawodach. A tak to może być trochę nieciekawie. Hmm. Takie buty powiadasz. Zróbmy tak, żeby koleś nie mógł mnie tutaj atakować tym swoim odwetem. Teraz sobie tak, odpalimy to. To jest cztery, siedem. Sam raz. Tak, Hasafa. Tutaj może być ta ziomaleczka. Tutaj może być um, rodzicielka.
To jest strzelec bojowy, okej. No on ma pięć odwetu, więc no tak niespecjalnie chce mi się to atakować. Tego kurczę krzyżowca. Zobaczymy, czy jest w stanie w tej turze odwrócić wszystkim tym stworom, dać ten atak z odwetu. No jednego na pewno może przekabacić, używając umiejętności. Eee, Charity Z dwa. Zobaczymy, co zrobi. No, w sumie najważniejsze, że ona jest bezpieczna tutaj w tym, w tym kurczę, w tym tronie. Więc mogę dalej bombardować go tutaj sobie bezkarnie, powiedzmy. Jeszcze jak zagra tutaj coś i tutaj coś, to już w ogóle będzie zabawnie. Tylko trzeba uważać na ten niepowstrzymany odwet tego typka. Trzeba go po prostu unikać, tyle. Ale to jest do wygrania jeszcze. Zależy, co on zrobi w tej turze. Okej, kogo on tam odwróci? Pewnie temu jeden pięć trzy, pewnie jemu albo jemu. Albo kurczę wilczy wartownik, albo kapłan wilka. I tak zabije albo tą kurczę rodzicielkę, albo fanatyczkę mrocznego płomienia. No zależy, co on ma za zaklęcie, bo jeżeli ma jakieś zaklęcie, to pewnie będzie chciał zabić fanatyczkę mrocznego płomienia, żeby damage'u nie dostawał. Przynajmniej ja bym tak zrobił. Więc dałbym temu kurczę ten odwet do ataku i, i tyle. A, normalka, znaczy normalka, no, do przewidzenia to było. E, Okej, no to można będzie dźwięknąć w sumie, jak to, jak mu dźwięknąć? Tutaj można mu dźwięknąć. Stroną. Szkoda, że nie mam kolejnego wybuchu. Byłoby fajnie. Szeroki atak i swobodny atak. To w sumie może tak. Tutaj? Kurczę, no szkoda, że Hasafek nie może go zabić, to bym go sobie skopiował, byłoby fajnie. Byłoby git. Dobra, coś takiego. Tutaj dostała jeden z, kurczę, z tego, ee, z tej pasywki Tracera. osiem, to jest sześć. Co tu robić? No najgorsze tak, że tego nie mogę zabić. Tutaj dostanę cztery z odpłaty. Jeszcze przy okazji. Czy z niepowstrzymanego odwetu w sumie. Nie, zaraz, czy on mi... Nie, no on mi zapoda ten damage. To nie fajnie. Dobra, to tak.
No i tak, chyba oprawcę zagram tutaj. Tronu na razie nie będę zagrywał. Można dobrać kartę chyba. Ciężarna. Bang, bang. No nie wiem, czy grać tego piekielnego impa, bo jak, ma, jak on ma rój insektów, to tak naprawdę ten piekielny imp mi tylko będzie przeszkadzał, a nie w ogóle coś ułatwiał. Więc może go w cholerę... A, może go tu zagram. Jak będzie rój, dobra, nie będzie tutaj. No okej. Zobaczymy tylko, czy on nie będzie w stanie odwrócić tutaj sobie, kurczę blade. No może jednak trzeba było zabić tego wartownika. Bo cztery damage'u może ją zabić, to jakiś damage wykręcić z kosmosu jeszcze mnie rozwali. Przebijając się przez tą fanatyczkę. No nie wiem, zobaczymy. Ale on dobrał kartę, dobra, to, to nie zmienię mu już ataku. No chyba, że ma coś tam, jakieś łuty szczęścia, ale łutów chyba nie gra. A Boże, ale ma tego. Za trzy, dobra, trzy H P mi zostało, świetnie. Ruin sny, ma rój insektów, miodzio. Okej. To chyba G G. Nic tu koleś już nie zrobi. No i poddał grę. No szkoda, bo chciałem tutaj się pobawić tym tronem jeszcze. No dobra, tak to wygląda, więc no można nawet wygrać z taką talią, która jest dość silna, powiedzmy teoretycznie na, na takie agro, jak, jak Cyryl właśnie. No wszystko zależy od po prostu rozdania. Koleś miał chyba trochę gorsze rozdanie. Poza tym ja niespecjalnie, pomimo tego, że Charity ma tą umiejkę tak pod, pod talię na, na odwecie, to szczerze mówiąc wolę grać Morganem, ponieważ no ta, ta, ta s, pasywka Morgana, to leczenie się moim zdaniem jest o wiele lepsze. E, Jakoś fajniej, fajniejsze deki na nie można złożyć dzięki tym. E, Chociaż to Rój Insektów też robi grę, ale wolę grać tam jakieś gejzery czy coś. Więc, więc no nie wiem, nie przepadam za Charity, no, w ogóle jako bohaterkę niespecjalnie ją lubię nią grać, e, a jeżeli gram na odwecie, to gram na Morganie. No ale dobra, no Cyryl dał radę, tak jak widać, myślę, że nagram sobie jeszcze jeden odcineczek, a w tym to tyle, dzięki wielkie, to był taki powiedzmy odświeżony deck, eee, odświeżona talia Cyryla na trona Haribana, która jest w obecnej mecie no na pewno bardzo silna. Dobra, dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, na razie, hej!